Siema. E, sorry, że dawno nie nagrywałem, ale zaczynamy już em, w miarę, przynajmniej mam nadzieję. E, myślę, że chociaż raz w tygodniu będzie odcinek. No dobra. E, pierwsza rzecz, co będziemy dzisiaj robić? H B M S K na czwórce. Luzik jest po prostu, niby jestem boss, ale idzie jak spłatka. Na piątce Molta. Jest duża molta, której ciężko nie jest rozwalić, ale jak prochnie, to te budyneczki wszystkie siadają, bo zawsze zazwyczaj mi kilka zostaje i lipa. Um, to tak, jeszcze się chciałem pochwalić. Um, pierwsza rzecz to Dreadrake. Już zbieram go na dwu, to znaczy expię go na dwusetny level. Znaczy na przemian z jeszcze jednym, którego zaraz pokażę. Oh. E, na dwusetny level. E, żeby Evolve mu zrobić. No niestety nie mam drugiego, więc za shardy pójdzie. Ale od razu siedem z dziesięć ma. E, niby ten Life Drain się sprawdza, chociaż wolałbym, żeby przynajmniej to piątka była, nie czwórka. No ale cóż, bywa. Ma dużo H P, siedemdziesiąt dziewięć koła. To mało w ogóle nie jest. Na przykład Trixie ma chyba siedemdziesiąt teraz? Po ewolucji. Kurde. Trixie, pokaż się. No jak, siedemdziesiąt koła. A tak więc to... No i co najważniejsze. Oh yeah, Michael. Michael. No niestety mm, nie miałem jak go bardziej zupgrade'ować, bo po prostu wziąłem Dreadrake'a na e, do dwusetnego levela, upgrade wziąłem za czterysta koła e, honoru. Następnego dnia Michael. No kurde, to, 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 to było przegięcie. Dosłownie, tylko em, aktualizację wprowadzili. Od razu lutnąłem Michaela. Dlatego Michael ma tego małego dziada. Em, pff, od razu sześć dziesięć nie było. Bo shardy poszły na inną ewolucję. No ale no nic. E, ma już osiemdziesiąt pięć koła. To jest osiem. Gulem ma na dwusetnym tyle chyba. Tak? Tak. Na tyle. Na dwusetnym ma, ma dwieście, sto osiemdziesiąt pięć koła.
A to jest dopiero sto sześćdziesiąt. A więc no. Tak więc. Kim będziemy walczyli? Na H B M-ie. Oczywiście Skull Knight. osiem z dziesięciu. Crest. Y, Slowdown, bo no nic innego mi tam nie pasowało za bardzo. E, Victor's Emblem. Chociaż może to zmieńmy. Tak. X-Strike będzie chyba lepszy. Potem Pedek. pięć pięć, pięć z pięciu Revit-, Rewat-, Revitalive. Revitalis. Nie wiesz. Dobra, kij. <laughs> Wiecie, o co chodzi. E, osiem z dziesięciu. Em, Crest trzy z pięciu. Em, <clears throat> Revive. No i Artefakt, e, Lightning Rock. Trochę szybszy. E, Gulem. Victory Emblem. Em, to będzie to samo. No niestety jeszcze trochę mi brakuje, żebym miał tak samo jak Pedek. trzy z trzech, e, trzy z pięciu. Rewa... Y, Revive'a. Skill osiem z dziesięciu i Rewat-, Revalithaze. Boże. Dobra, no comment. cztery z pięciu. Dobra, dalej. Nie zamulajmy. Nie, nie. Trixie pięć z pięciu. Znaczy mogłem Kupidowi to dać, bo właśnie jeszcze Kupida mam. E, osiem z dziesięciu, tak samo. Crest ten sam co reszta, czyli Revive. No i Ember. E, właśnie mogłem pięć z pięciu dać Kupidowi, który ma na razie e, Elityn. No nie wiem, nie miałem komu tego dać, no to Foliemu ma pięć z dziesięciu, więc tak średnio mi się tutaj przydaje bardziej na bossach. Tam się fajnie przydaje. No H P K to ma mało strasznie. I to samo Revive. Ym, jeszcze Trentaura mam. Obu kupiłem za prawdziwy hajs. A więc trochę się wykosztowałem. cztery z pięciu od razu mi się lotnęło. Od razu jak tylko go kupiłem. No i tutaj cztery z dziesięciu, no więcej nie miałem. I od razu Dredrake'a następnego dnia walnąłem, a więc no nieźle. Od razu je, nim się zająłem. E, Crest tak samo, tak jak większość ma. Artefaktu nie ma. Dobra, e, reszta. Dredrake. Kurde, Dredrake. E, siedem z dziesięciu. To już pokazywałem. Crest ten sam. Em, kim ja tu walczę? Michael. Kochany ziomek. sześć z dziesięciu.
Tak samo revive. No i artefaktu nie mam. No i dobra, ym, nie przedłużając, bo już jak widać sześć minut, ja nie mogę. Czas zasuwa jak szalony. Nie będę w ogóle przedłużał i jedziemy z tym śledziem. Może będzie dobrze. Fale z dołu, czyli jest bicie. Mm, jeszcze tak powiem, że e, ten film pewnie będzie tak samo jak reszta bez obróbki, ale za to następny. Em, myślę, że w tym tygodniu nie będzie jeszcze go, ale następny, który już będzie, to myślę, że będzie z obróbką, bo e, zamawiam komputer właśnie, bo poprzedni to masakra w ogóle. Nie też, że był lipny, to jeszcze w ogóle już tak siadł, że nie działał prawie że w ogóle, no po prostu lipa. E, teraz będę mógł normalnie wszystko robić, co będę chciał. Także będzie to na następnym odcinku, jak coś będziemy takiego dłuższego, monotonne robili, po prostu to będę przewijał, a nie coś takiego. I nie będzie mojej gadki wreszcie. <laughs> Tak, Molta jest tu, czyli jak Molta rozwalimy, to S T V na największym luzie pójdzie, bo czasem się jeszcze zdarza tak, że po prostu Moltanika włącza ten... Oj, Molta, co ja? Atlantikor, sorry wielkie. Więc ja już marudzę. E, włącza swój skill i no po prostu rozpędzeni są przy P D K. No i zdychają po prostu. Zdychają i tyle. I to jest... no kurde przykre. Na jakimś takim głupim Atlantikorze się zabijają wszyscy. No to czasem na jedynka. Wywala mi się. Co jest? O fuck. No dobra. O, jest i bosik kochany. Wywala mi się w tym miejscu. No co ja mam kurde zrobić? Dobra, atakują wszyscy, wszyscy, wszyscy. Atlantikora zostawią w spokoju. A czemu? Zamiast go na początku? On się włączy i naskoczy temu. Wtedy żadnych szans nie mają. No właśnie o budynkach mówiłem. I zostało właśnie pięć budynków. Na szczęście jedna wieżyczka, ale <laughs> jak tylko Molta przyjdzie duża, jestem pewien, że jedno proknięcie i siadają wszystkie.
Tak więc jak dobrze się zrespi, nie wiem, na przykład tu, tutaj o, bądź tu. Chyba że z dołu jeszcze może przejść gdzieś z tego miejsca. Też będzie bardzo dobrze. No i patrzcie, jakie hity. pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt trzy. Na luziku. O, tam było sześćdziesiąt coś. Lajcik. Mówię, bez najmniejszego problemu. Żadnego, żadnej straty życia. I gdzie się zrespi? Wygrana czy przegrana? Chyba przegrana. Bo idealnie ma na te wszystkie. Czyli jak proknie, zaraz zobaczycie, jak proknie ładnie. To jest dopiero. A P zaraz będzie schodzić, jak się rozpędzą. O, właśnie prokła. Ty może. Ale będę jaja, jak wygram. Ty nie, w dupie. O, kuźwa, Thunder God. Nie! Szczylu jebany. Ty wygram. Ja pizgam. Nice. First time. Uuu, a może? He, gulem. Gdzie Pedziu zdechł? O nie. Pedziusiu, kochany. A nie, Pedziu jest ty. Pedziu. Kurde, jak ona troszeczkę przejdzie, to już przegra. Ja, dwie minuty. Jak tak będzie, wygram. Bo nie może dosięgnąć tego. Jest! Pierwszy raz, pierwszy raz. Zawsze po takim właśnie proknięciu wszystko siada. Fuck. Ty da radę. Damy radę! To dzięki wam! Ludzie, dzięki wam! Thank you very much! Ja nie mogę. Pierwszy raz wygramy to! Wygramy to! Jest moc, jest moc, jest moc, jest moc. Jeszcze półtorej minuty, a ta ledwo zipie. Ledwo zipie, dziad. Nie. Nie drgnij nawet. Błagam ja cię. Jak drgnie, przegrałem. Bo już dostanie. Fucking. Gulem, trzymaj się, kochany. I rozdób dziada. Szajze. Minuta. W tym tempie to nie wiem. No nic, mamy jeszcze jedną próbę. Czas. jedenaście minut. Ojojoj. Długo. Kurnie, fuck. Nie da rady. Gdyby była Trixie, już by była końcówka z dziadem.
Nie, do gólem siadaj, zdechnij kij. O ja! Ty, uda się! Uda się! Dalej nie dostaję tamtego. A teraz Michał poszedł z Peziem. Jest! Jest moc! Oh yeah! H B M piąteczka zaliczony! A, jest moc! Jest moc, ludzie! Dobra, mogę? Siódma jeden. A, ty, to już koniec. I właśnie widzicie, jak mi lipnie poszło. Co jest? No, luz, ale kiedy będzie? Ja, czterdzieści cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. A wiecie, który byłem po trzech, czterech, trzech dniach? sto pięćdziesiąty pierwszy. Tak do dupy poszło mi. Jaki brąz? A, nie, dobra. A jaki brąz ty? What the fuck? Dobra, no comment. Dobrze mi nie poszło, <laughs> ale lepsze to niż coś. Dobra. Ehm, to cześć.